Ja jestem prawdziwym krzewem winorośli, mój Ojciec zaś jest hodowcą winnej latorośli. Każdą gałązkę, która nie owocuje we Mnie, odcina. Tę zaś, która rodzi owoce, oczyszcza, aby dawała ich jeszcze więcej. Wy już jesteście oczyszczeni dzięki nauce, którą Wam przekazałem. Trwajcie we Mnie, tak jak Ja w Was. Podobnie jak winna gałązka nie może owocować sama z siebie, gdy nie trwa w krzewie, tak też i wy, jeśli nie będziecie trwać we mnie. Ja jestem krzewem winorośli, a wy gałązkami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi obfity owoc, gdyż beze mnie nic nie możecie uczynić. Jeśli ktoś nie trwa we mnie, będzie odrzucony jak gałązki i uschnie. Zbiera się je, wrzuca w ogień i spala. Jeśli będziecie trwać we mnie, jeśli moja nauka będzie w Was trwać, proście, a spełni się wszystko, cokolwiek tylko pragniecie. Przez to bowiem doznał chwały Ojciec mój, że przynosicie obfity owoc i jesteście moimi uczniami. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja Was umiłowałem. Trwajcie w mojej miłości. Będziecie zaś trwać w mojej miłości, jeśli zachowacie moje przykazania, podobnie jak ja spełniłem przykazanie mojego Ojca i trwam w jego miłości. Powiedziałem Wam to, aby wypełniła Was moja radość i aby ta radość była doskonała. To jest bowiem moje przykazanie, abyście się wzajemnie tak miłowali, jak ja Was umiłowałem. Nie ma większej miłości nad tę, gdy ktoś poświęca swoje życie za przyjaciół. Wy jesteście moimi przyjaciółmi, jeśli spełniacie wszystko, co wam polecam. Już nie nazywam was sługami, bo sługa nie wie, co czyni Jego Pan. Nazwałem was przyjaciółmi, gdyż dałem wam poznać wszystko, czego dowiedziałem się od Ojca. To nie wy wybraliście mnie, lecz ja wybrałem was. Ja wyznaczyłem was, abyście szli, przynosili owoc. I aby wasz owoc był trwały, aby mój ojciec dał wam wszystko, o co Go poprosicie w moje imię. To wam nakazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Jeśli świat was nienawidzi, to wiedzcie, że mnie wcześniej znienawidził niż was. Gdybyście byli ze świata, świat kochałby to, co do Niego należy. Wy jednak nie jesteście ze świata, Gdyż wybrałem Was z tego świata dla siebie, dlatego świat Was nienawidzi. Czy przypominacie sobie słowo wypowiedziane przeze mnie: Sługa nie jest ważniejszy od swego pana? Jeśli mnie prześladowali, także i Was będą prześladować. Jeśli zachowywali moją naukę, będą przestrzegać również Waszej. Dopuszczą się zaś tego wszystkiego w stosunku do Was ze względu na moje imię. Ponieważ nie znają tego, który mnie posłał, ani mieliby grzechu, gdyby nie wystąpił i nie nauczał ich. Teraz jednak nie mają żadnej wymówki dla swego grzechu. Kto mnie nienawidzi, nienawidzi także mojego Ojca. I gdybym nie dokonał wśród nich takich dzieł, jakich nikt inny nie dokonał, nie mieliby grzechu. Lecz je widzieli. A jednak trwają w nienawiści do mnie i do mojego Ojca, aby wypełniło się słowo zapisane w ich prawie, znienawidzono mnie, bez powodu. Kiedy jednak przyjdzie wspomożyciel, którego ja poślę wam od Ojca, duch prawdy, który pochodzi od Ojca, on będzie świadczył o mnie, Wy także powinniście dawać świadectwo o mnie, gdyż jesteście ze mną od początku.